Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zadanie od Kamila w ramach darmowych korepetycji. Zadanie drugie jest następujące. Sporządź wykres funkcji f określonej wzorem i mamy tu dwie funkcje liniowe. Zanim zacznę robić to zadanie, oczywiście pamiętaj, łapki w górę to jest to, co lubimy, w sensie takim, że jak są, to wiem, że to jest sens wtedy rozwiązywać, jak nie ma, no to tak. Też jest mniejsza chęć do roboty, choć dalej uważam, że jest sens robić to, co robię, chociażby po wyświetleniach, komentarzach waszych i właśnie po tych łapkach, o które was serdecznie proszę. Dobra, lecimy. Sporządź wykres funkcji f określonej wzorem i mamy, że f od x równa się minus 3x plus 2. Ale mamy takie założenie, że x należy do przedziału od minus 3 do 2. Co ja robię w takich zadaniach? Robię sobie tabelkę. Tu wyznaczam x, a tu y i wtedy podstawiam sobie minus trójkę i dwójkę. Oczywiście dla funkcji liniowej, czyli coś razy x plus jakaś liczba. Co otrzymujemy? No, minus 3 razy, podstawiamy za x minus trójkę. Minus 3 razy minus 3 to jest 9 i jak dodamy dwójkę, to wyjdzie 11. Minus 3 razy 2 to jest minus 6, plus 2 to jest minus 4. I teraz co ja robię? Zaznaczam te punkty. I tu jest ważna uwaga, ponieważ tu jest tak, to będzie włącznie z tym punktem, czyli tu będzie kropka. Tak, bo jest minus 3 na x i 11 na y. Natomiast jeżeli tu jest nawias taki okrągły, to też zaznaczam sobie punkt 2 i minus 4, tak, ten. Ale tutaj nie robię takiej kropki, tylko robię takie kółeczko. To jest informacja o tym, że to jest ta funkcja prosta dąży sobie tutaj do x 2, ale go nigdy nie osiąga. Ok? Dobra. No i właśnie wtedy, jak mam te dwa punkty, to wiem, że muszę stąd zacząć, narysować krechę i tu skończyć. Tak? Bo mam tylko dziedzinę od minus 3 do 2. Druga opcja jest taka, że normalnie rysujecie całą krechę od minus nieskończoności do nieskończoności, tak? Przechodzącą przez te dwa punkty, a później tylko wymazujecie to, żeby faktycznie x były tylko od minus 3 i do 2, tak? Tylko ten kawałek zostawiacie. Dobra. Czyli to była jedna część. Druga część jest też bardzo prosta, ponieważ ta fioletowa jest jeszcze łatwiejsza do narysowania, ponieważ x należy do liczb rzeczywistych. Czyli biorę sobie tą moją funkcję f od x, 3x plus 2 i tu robię znacznie łatwiejszą tabelkę, bo biorę po prostu 0 i 1. Jak za x podstawię 0, 3 razy 0 to jest 0 plus 2, to będzie 2 i to będzie ten punkt. Jak podstawię 1, 3 razy 1 to jest 3 plus 2 to jest 5 i mamy punkt 2, 5. Ten. No i krecha. I narysowane.
Rysowanie funkcji liniowych to raczej taka podstawa. Zresztą to jak ja zawsze mówię, naucz się funkcji liniowej, funkcji kwadratowej, ciągów i prawdopodobieństwa. I powinieneś zdać maturę. Bo chyba w każdej maturze jaka była, było 30-40% punktów z tych działów. Także spoko. Dobra, ale oczywiście ucz się jak najwięcej. Dobra, łapeczki w górę, tak jak prosiłem, i zmykamy do kolejnego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykaspasją.pl.